Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, zapraszam was na mecz w ramach kariery menedżerskiej Arkadiusza Kotnowskiego Real Madryt, sezon pierwszy w ramach EA Sport FC25. Kontynuujemy tą przygodę w kariersko-menedżerską, jak póki EA Sport 25 działa, to będziemy z 25, jak nie po prostu spróbujemy jakiś mecz z 26, jaki zadziała. Chyba Ligę Mistrzów, ale czy jak zadziała, bo jak nie wiem, no dobra. Wyświetl analizę drużyny przeciwnej. Mamy tak, epizod. W Ligę Mistrzów mamy, więc zobaczymy, jak to wypłynie. Nie będę się bawił w wypowiadanie tego zespołu. Komentator to załatwi za mnie. Uff. No nie no, musiał bronić? Naprawdę? Musiałeś się rzucać w tą stronę, to... Jeszcze lepiej. Powtórka. No nie, no nie, jeszcze raz. Jeszcze ostatni raz mam. No nie trafiłem, no super. Dobra, ale zaliczyło, no trudno. Nie wychodziło mi trening przed meczem.
Thank you for joining us here today. We'll be taking some questions now.
Para mi od Carrerasa dziennikarskie.
Right, guys, we're out of time. Thank you for joining us.
Dobra, lecimy. Z Ligą Mistrzów.
Okej. O! Jako że Polak sędziuje, to nie może być Polak w zespole, prawda? Prawda. Janes, sorry, Adamski. No, w tym meczu sobie odpoczniesz. Endrick. Albo Brahim za Garcia. Janes, lecimy, no bo ze względów wiadomych, czemu zmieniam? Wiadomych względów nie może być Polak w zespole, jak sędziuje Polak.
A oto zdobycz wielu dyskusji. Zaliczył 4 bramki w ostatnich 3 meczach. Zapraszamy na transmisję. Witamy Państwa, zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Piękno futbolu polega na tym, że nigdy nie wiadomo, co się zdarzy. Dziś możemy mieć nadzieję na wiele wspaniałych wrażeń. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obserwujemy mecz ostatniej kolejki europejskich pucharów. Dziś poznamy wszystkie drużyny, które zagrają w kolejnej fazie. Brest mierzy się z Realem Madryt.
Brest, o, no tak.
Europejskie puchary to próba pokazu dominacji poszczególnych klubów, poszczególnych krajów już od pierwszej fazy, którą oglądamy dziś. Miejmy nadzieję, że dzisiejszy mecz po końcowym gwizdku będziemy określać jako pokaz siły obu klubów.
Z Brestem, no, tylko. Brest odpowiada. O, Alves. Masakra. O.
O.
A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Allez, je vous souhaite à toutes et à tous un bon match.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Wiadomo, ze względu, póki jak sędziuje Polak, nie może być Polak w zespole.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
A sędziuje Polak.
Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić.
Nie te w naprawdę najmniej oczekiwanym momencie ci się pad wyłącza i załącza.
Co teraz zrobi? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Dowiedzieliśmy się właśnie, że mamy gola w spotkaniu Barcelony. Halo Studio.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Barcelony. Obecny wynik brzmi 1-0. Minęła 8.
O.
minuta.
Nie!
Dziękujemy za tę informację. Traci tę piłkę bez faulu. Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował 11. Okazja! Nie zepsuć tego! To jeszcze nie koniec!
No.
Gol! No, czuję, że to dopiero początek strzelania na dziś.
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
O, przynajmniej dobrze, tak. Dobrze jest, dobra jakość.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
No.
Udane wejście, traci piłkę. Jest zmiana rezultatu na Estadio de Montilivi.
Mamy pierwszą bramkę dla Arsenalu. Obecny wynik brzmi 1-0. Na zegarze 17 minuta.
Dziękujemy za tę informację. Był faul, ale sędzia daje grać Realowi, stosuje korzyść. Ale mimo puszczenia korzyści akcja się nie rozwija i sędzia postanowił teraz przyznać rzut wolny. Ale może teraz będzie szansa! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
I nici z kornera. Wybija piłkę. Udało się odzyskać posiadanie. Na MHP Arena w Stuttgarcie dzieją się ciekawe rzeczy.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla ekipy PSG. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 25 minut meczu.
Dziękujemy za tę informację. Nie udało się utrzymać przy piłce. Okazja jak marzenie! Akcja jeszcze się toczy. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Świetna praca przy tym podaniu. Dokładne dogranie wprost na nogę. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Na razie 2-0. Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę.
Ja no naprawdę nie wiem.
Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić.
Co za dziady.
Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Mam informację o bramce w meczu z Salzburga. Łączymy się z naszym studiem.
Mamy pierwszą bramkę dla Atletico Madryt. Obecny wynik brzmi 1-0. Minęła 32 minuta spotkania.
Bardzo dziękujemy. Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
Nie migaj!
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Uwaga, groźnie!
No.
Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika. Przecież mecz jeszcze trwa.
I co na razie wyłączę i zamienię. Bo
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Królewscy mogą już chyba na spokojnie kontrolować przebieg tego spotkania. Tymczasem padła bramka w meczu RB Salzburg.
To kolejne trafienie dla ekipy Atletico Madryt. Daje im to prowadzenie 2-0. Za nami 40 minut gry.
Bardzo dziękuję za informację. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Oj, kiepskie miejsce, by tracić piłkę. Groźnie. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
A czekajcie, mam lepszy pomysł. Moment. Poczekajcie, mam jeden pomysł. PowerPoint. Gdzie on jest tylko? Tu. Czekajcie. Może tu jest. Moment, muszę poszukać.
Nie. Tu nie ma. Moment.
Nie, nie ma, nie ma. Co jest? Shit. Shit. Wybaczcie.